A to jest jedną rzecz, mianowicie klumy zebramy, oczywiście. Patrzcie, ile Origin mam do przejścia. Nie. Mamy 112 tysięcy. Ponad 300 więcej mamy. Dobra, nagrało się. To jest najważniejsze, tu jest dźwięk. Nie muszę nawet patrzeć. Dobra, wracamy. Nie muszę, bo to wiadomo. Przejdźmy ostatni etap muzyczny. To nie to jest, nie to. W ogóle mamy. Musimy ukończyć etapy muzyczne, a później etapy na czas. Widzę, że ich mamy dużo. Będzie to trudne. A, no tak to się zablokuje. Ale powinienem zaatakować. To jest raz. Za dużo razy skoczyłem niestety. Dobra.
Udało się. Jest nie koniec. Zjadł mnie. Nie koniec. Zjadł mnie. No kurde, zjadł mnie. Dobra, jeszcze raz. Czyli ten. Tu jest trudno. Za mało. Spadła na końcu. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze chwila. Musimy etapy. Czekaj, czekaj. Co mamy teraz zrobić?
Oj. Tu są smoki. To chyba najtrudniejszy moment. Ach, znowu smok mnie zaatakował. Dostaniemy za to dodatkowe cechy. Warto. Uwaga. Teraz. Udało się. Za nami nawet nie są, dobra. Dobra. Mamy wszystkie poziomy muzyczne ukończone. Może nie na 100%, ale no, jak gdyby. Znaczy nie jestem, tych głównych nie przeszłem. Tych, no, specjalnych. Będzie trudne. Tu się mylę. Za pierwszym razem będę musiał coś. O. Uratować świat przed koszmarami. No. Ładnie. I to mogę poprawić wyniki. No i kolejne stworzenie. I tu mamy 5 losów. No to tak, Origins 1. A jeszcze mamy kolejne losy. Mamy kolejne stworzenie, a mamy znowu losy. Dobra, to tu dalej, dalej. Mamy kolejny obraz, jak tu widać. Tu już mamy dwa obrazy. Co teraz? To będzie kolejne stworzenie. I jeszcze jeden los. Kolejny obraz, stworzenie, obraz. Obraz. Już mamy trzy obrazy, mamy trzy stworzenia. Zobaczmy, gdzie się te stworzenia pojawiły.
Raz. Jeden. Raz. Dwa. Okej. Trochę mniej. Oj, dużo, dużo będzie. Nie ma od tego. Będzie dwa. O, mam więcej. Jeszcze. Bardzo dziękuję. Co teraz? To jest chyba koniec na tego odcinka. Krótko było. 10 minut. Dobra.